Witam Was na pierwszym trade recapie na tym kanale. Przedstawię i omówię moje dzisiejsze zagrania. Mianowicie wziąłem dzisiaj dwa trade'y. Jeden na ES-ie, drugi na Nasdaqu. No, obydwa to były lose niestety. No, trochę głupie decyzje, trochę w pośpiechu zostały wzięte, bo nie było mnie w domu. A widziałem okazję na trade'a, ale nie zauważyłem bardzo istotnej rzeczy, która kompletnie zmieniłaby mój bias, do której przejdę zaraz w sumie. Zaczniemy od początku sobie. Jaki był mój bias? No, na początku był bullish. 4-godzinówka dosyć no jasno wskazuje, że jesteśmy bullish godzinówka, tym bardziej podobało mi się wysweepowanie London sesji liquidity, wejście do tego gapa na tamten moment na ES-ie. Przeskalowałem sobie do 5 minutówki, zobaczyłem ten zamknięcie powyżej 79 poziomu na FIBO, jak możecie sobie zauważyć. Tutaj daje mi potwierdzenie tego, że jest to disrespect na bearish order flow. Później zeskalowałem sobie 7 minutówki, w sensie no robiłem to tak hybrydowo dosyć. No i złapałem tutaj pierwsze co to break of structure i bullish reakcja z tego <clears throat> fair value gapa, no i stwierdziłem, że wejdę w pozycję. Prawda, dzisiaj były też high impact newsy, więc i zostało wybite nowe ATH, więc stwierdziłem, że zagram mniejszym ryzykiem. Łącznie z tych dwóch pozycji jestem stratny 1,5%. Ustawiłem sobie tutaj stop lossa, jak widać, i dałem take profit na te no praktycznie equal high. No niestety skończyło się to stop lossem. Później wszedłem na <clears throat> Nasdaqa i tutaj sprawa wyglądała w taki sposób, ciekawe w sumie w jaki. Został też podobnie jak na ES-ie wysweepowana London sesja. Zauważyłem także, że jesteśmy w gapie 4-godzinowym i spodziewałem się bullish reakcji po wysweepowaniu takiej płynności. Przechodząc na minutowy interwał. No tutaj to było naprawdę takie trochę odwalenie, bo poleciałem już naprawdę grubo po bandzie, szedłem po prostu z inverse gapa. Oczywiście miałem w głowie to, że zostało to wysweepowane. Szedłem tutaj z tego, że ten gap został zrewizytowany i zrespektowany, i z tego, że tu poszedł no, inverse fair value gap w tym oto miejscu.
Magnes jest włączony. O, z tego to poziomu wszedłem w pozycję. <clears throat> No i również okazała się L jeszcze szybciej. Nie zauważyłem czegoś bardzo kluczowego, co kompletnie zmieniłoby moją wizję na dzisiejszy trading, a wręcz market pokazał, gdzie tak naprawdę chcemy iść, w którą stronę. Ja tego nie zauważyłem, no dosłownie moja analiza dzisiejsza trwała z 3 minuty, co było oczywiście błędem, tak, za który zapłaciłem. Wy tego nie róbcie, uczcie się na moich błędach. No sam nie jestem <laughs> nie do końca profitowy i jakby no chcę zostać tą osobą zyskowną i robię wszystko, żeby to się wydarzyło, prawda? Jeżeli wy się też z tym zmagacie, no to uważam, że możecie zostawić subika i śledzić moje dalsze poczynania. Może uważam, że w czymś wam to pomoże, zrealizujecie swoje błędy, poprawicie. No nie zauważyłem czego, oczywiście SMT, które no jasno wskazywało na to, gdzie cena chce iść, nas poprowadzić. Dosłownie to SMT powstało tuż przed market open, to dosłownie 10 minut. Bearish SMT, Nasdaq był tutaj lagging indeksem. No i co? Poszła reakcja do dołu, manipulacja do góry. <clears throat> Dużo osób pewnie powchodziło w buy, potraciło pieniądze. No i tak naprawdę co to było? Zwrot do order blocka, do equilibrium. Jeżeli przejdziemy do minutówki, tutaj nie wiem w sumie, czy było buttona, jak mówiłem, nie był mój bias, a powinien być. No, tutaj też można było złapać entry w tym miejscu. Chociażby, no nie wiem, z tego breaker bloczka, order bloczka, to w sumie jeden pies praktycznie to samo miejsce. Cyk, wyszliśmy tutaj, można było wejść tutaj, co prawda gorszy RR, <clears throat> ale jakbyśmy grali z 5 minutówki tylko i wyłącznie, takie no dosyć ryzykowne entry, nie polecałbym. Gdybym zauważył to SMT, to najprawdopodobniej moje zagranie po prostu to byłoby wejście z tego respektującego gapa, chociaż w sumie to też wątpię. I pociągnąłbym to do dokąd sięgał ten, to. Najprawdopodobniej mój trade by wyglądał w taki sposób. Fajny, 1 do 2. Risk to reward. A takie bardziej pewne zagranie to uważam, że no byłoby Coś w tym stylu po prostu, bez żadnego kombinowania oczywiście. No tutaj już risk to reward ma się gorzej, co prawda można byłoby zaryzykować tak, no jakimś wielkim fanem bym nie był. Uważam, że po prostu powinienem był dzisiaj spasować, ewentualnie grać shorty, no ale no niestety tego nie zrobiłem i jakby poniosłem tego konsekwencje. Zapraszam jakby was do subskrypcji, jeżeli materiał wam się spodobał, jeżeli coś z niego wyciągnęliście. Ja będę tutaj wstawiał każdą moją pozycję braną, ją analizował, żebyście zrozumieli, w jaki sposób traduję albo jakich błędów nie popełniać, co na razie wam pokazuję. Zapraszam was do śledzenia moich innych socjali, takich jak Instagram oraz TikTok, podane w opisie.